E T czterdzieści jeden jamnik o numerze sto pięćdziesiąt trzy to jedyny czynny egzemplarz z żółtym czołem. Ale studiując portal Ilostan pojazdów trakcyjnych można się jeszcze czegoś dowiedzieć. Po pierwsze, jest to egzemplarz, który zachował schemat malowania z żółtym czołem przez ostatnie trzydzieści lat. Po drugie, jest to składak, bo człon B pochodzi z E T czterdzieści jeden sto siedemdziesiąt osiem. Po trzecie, przydział lokomotywy to Wrocław. Nie dajcie się jednak zwieść. Na Brochowie ta piękność bywa niezwykle rzadko. Tym większa radość, że udało mi się ją złapać właśnie tutaj. E T czterdzieści jeden sto pięćdziesiąt trzy na Brochowie.